Cześć, z tej strony RXplay. Otworzymy sobie kilka ciekawych bonusów w FC Mobile. No jest Nuno Mendes, zawodnik 83, Guerreiro 82 i Muslera 81. Wszyscy ze znanych klubów, bo jest Paris Saint-Germain, Bundesliga i no jest też no, Bayern i oraz Galatasaray. Teraz zawodnik 94, 99 overall, więc tak czy siak będzie dobrze. Jest tutaj Francja, obrońca Bayer Leverkusen, jest to Belokian 94. Warty 14 milionów 300 tysięcy. Jeszcze jest zawodnik 98, 101 i jest to, uwaga, uwaga, jest Europa, Hiszpania, prawy obrońca, ikona i jest to, proszę bardzo, Carles Puyol 99. Normalnie przepięknie, wart 463 miliony. Może nie była to najlepsza rzecz, ale przynajmniej myślę, że większość osób zna Puyola. Otworzymy sobie jeszcze 93 102. I co z tego będzie? I znowu coś jest. Teraz jest Belgia. Lewy pomocnik, Roma. Oj, chyba wiem, kto to jest. A nie, jednak nie. Saelemaekers 96, lewy pomocnik. Wart 15 milionów 600. No oczywiście wiadomo, że Puyol lepszy, ale teraz to była tańsza paczka. Okej, to by było na tyle, dzięki za oglądanie, pa.